Jadę. Pod górkę nawet wjechało, kurde. Pięknie. Tutaj widzę pewną niedogodność. Dobra, musimy trochę rozładować. Tak, to może trochę zająć <clears throat> czasu. A transport ładny, nie? <laughs> Kurde. W sam raz. Więcej kółek. Więcej kół i byłoby git. Do tego przyciska nie, nic się nie da się. Większe koła, ale większe koła nic nie dadzą, bo to jest kwestia, że te łożyska po prostu są poza... Już jakby ich wytrzymałość się trochę, że tak powiem, skończyła czy coś. No, zsuwa się, ale jeszcze działa. Można strzelać działkiem w przycisk. Ano. Czy ja wiem. Trochę się ziemioków zmarnuje wtedy. O, ale już wjechałem. Oprzeć klocek. Tak to chyba nie będzie działać. Ale możemy spróbować na przykład zrobić tutaj coś z ziemniaków. Nie da się przykleić. No to nie wiem, skrzynkę tutaj położyć, obojętnie.
Tak. I czekaj, jak nie wiem, ziemię. <laughs> I klocek tutaj. No jest idealnie na przycisku, ale niestety... A bez windy? Też chyba nie. Nie. Albo trzeba strzelać, albo trzeba trzymać E. Czemu mam ziemniakami strzelać, skoro trzymam E i mam za darmo? LOL! Na Instagramie są subskrypcje płatne. Za 26 zł miesięcznie. Właśnie mi jakieś powiadomienie przyszło, że strona X oferuje teraz subskrypcję. Zasubskrybuj, aby uzyskać dostęp do zawartości dla patronów i czatów grupowych tylko dla subskrybentów. 25,99 miesięcznie, rezygnacja w dowolnej chwili. Uzyskasz dostęp do odznaka subskrybenta, uzyskaj specjalną odznakę obok nazwy użytkownika, gdy prześlesz wiadomość bezpośrednio do strony X lub skomentujesz postę tego użytkownika. Materiały ekskluzywne, odkrywaj relacje, posty, rolki, transmisję na żywo, transmisję wideo na żywo użytkownika X, które są widoczne tylko dla subskrybentów. Kanał społecznościowy dla subskrybentów. Zacznij czat ze stroną X po rozpoczęciu kanału społecznościowego z małą grupą subskrybentów. Oraz kanał nadawczy dla subskrybentów. Czytaj wiadomości wysyłane przez stronę X tylko do subskrybentów i na nie reaguj. Wow! <laughs> Tą softy? Na Instagramie dla subów? Kurde. To byłoby zapotrzebowanie? Słuchaj, możesz sobie... Bierzesz sobie palec. Słuchaj, bierzesz sobie palec, otwierasz dziób i ten palec sobie wkładasz, tam jest taki dzyndzel w gardle, tam z tyłu. I se miziasz tego dzyndzla w gardle i masz taki sam efekt, jakbyś moje softy widział. I za darmo! Co? Co, no jajco, że się pożygasz.
Strzel z jak najdalszej, ale po co? Brzuch w gardle? Czekaj, co? Jaki brzuch? Co ja powiedziałem? Nie wiem. Po bananach i Sprite'cie. Ale to też nie jest, to nie za darmo jest, wiesz. No już powoli kończymy to gulpanie. Szugulp. Nie, no tam jeszcze jakieś leżą w ogóle luzem. Skrzynki. O. O, wszystkie? No. To szybko poszło, kurde. To co, jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz. Kurde, co on z tym wszystkim zrobi, to ja nie wiem. Tutaj mamy nasionka w ogóle darmowe. One się tutaj respią w ogóle. Hi! 57 bananów, 70 jagód, 4T, 54T, 11, kurde, dobra, mogę kupić sobie trochę tych jeszcze. Alright. Na razie wystarczy. Zcheatowane komponenty, kurde. Muszę to troszeczkę zmniejszyć, nie? Miałem zmniejszyć, ale zmniejszymy sobie zaraz, to nie ma pośpiechu generalnie z tym. Ty, one tu w ogóle nie wchodzą. Czy mi się wydaje? Czekaj, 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 czekaj. Ty! Ciulu, chodź! Ała. Pójdź sam. Ła. Chyba jednak wchodzą. <laughs> Myślałem, że nie, że się tam zatrzymali jakoś tak. Dokładnie, no jest znak zakazu, a wchodzą, nie? No kurde, słuzgę. Zmniejszyć moc silnika? Nawet zmniejszyłem o dwie. Dobra. Teraz będę szedł bokiem.
Jep. I w drzewo! A jak bawara pod remizą, pięknie. 20 FPS-ów. To lubię. Czemu stabilizator mam doczepiać do wszystkiego teraz? Nie.